After the stoning of Stephen in Jerusalem, the believers were scattered throughout Judea and Samaria.
Po ukamienowaniu Szczepana w Jerozolimie wierzący rozproszyli się po całej Judei i Samarii.
They traveled up through the regions of Phoenicia to the island of Cyprus and even as far north as Antioch in Syria.
Przemierzali tereny Fenicji, dopłynęli do Cypru i dotarli także do Antiochii Syryjskiej na północy. Dzielili się dobrą nowiną o Jezusie z wszystkimi napotkanymi ludźmi.
They were sharing the good news about Jesus to all the places that they visited. Antioch was the queen of the Eastern Mediterranean world, third largest city of the Roman Empire after Rome and Alexandria.
Antiochia była królową wschodniego świata śródziemnomorskiego, trzecim co do wielkości miastem Cesarstwa Rzymskiego tuż po Rzymie i Aleksandrii.
Today it is known as Antakya and is a modern city on the eastern coast of the Mediterranean in Turkey.
Dziś znana jest pod nazwą Antakia i jest nowoczesnym miastem w Turcji na wschodnim wybrzeżu Morza Śródziemnego.
It was founded by Seleucus Nicator the First, one of the generals who succeeded Alexander the Great.
Została założona przez Seleukosa pierwszego Nikatora, który służył w armii Aleksandra Wielkiego.
He built this city and named it after his father Antiochus.
Zbudował to miasto i nazwał je na cześć swojego ojca Antiocha.
Off in the distance, we can see through the haze the Mediterranean Sea, where Seleucus founded a port and named it after himself, Seleucus Piraeus.
W oddali widzimy Morze Śródziemne, gdzie Seleukos założył port, nazywając go na swoją cześć Seleucja Pieria. To około dwadzieścia kilometrów stąd, ale w starożytności port ten był połączony z miastem leżącym u podnóża i na stoku góry.
That's twelve miles from here, but it was connected in ancient times to this city that was built against the mountain. Alexander the Great defeated the Persians just a few miles north of here on the plains of Issus.
Kilka kilometrów stąd, na równinach w pobliżu Issos, Aleksander Wielki rozgromił Persów.
The Jews supported Alexander during that time, and so he extended to them the offer of large tracts of land to settle this area.
Żydzi w tym czasie poparli Aleksandra, który wynagrodził ich dużymi połaciami ziemi, na której mogli się osiedlić.
Seleucus granted them citizenship here in Antioch, putting them on an equal level with the Greeks and Macedonians living in this city.
Seleukos nadał im prawa obywatelskie w Antiochii, stawiając ich na równi z Grekami i Macedończykami, którzy mieszkali w tym mieście.
The Greeks had a great respect for the Jews.
Grecy bardzo szanowali Żydów, nazywając ich ludźmi księgi.
They called them the people of the book because both nations had an ancient history and an ancient language.
Oba narody szczyciły się bogatą i długą historią oraz starożytnymi językami.
The Greeks respected the Jews and gave them wide latitude in their practices.
Grecy szanowali Żydów i pozostawiali im swobodę praktykowania własnej religii.
They allowed them to observe the Sabbath, to practice circumcision, to practice ritual baths, as long as they did not try and convert Greeks.
Wyznawcy judaizmu mogli obchodzić szabat, poddawać się obrzezaniu, praktykować rytualne obmycia pod warunkiem, że nie starali się nawracać Greków.
That would be crossing the line.
Tej granicy nie mogli przekroczyć, ale sami też nie byli zmuszani do obchodzenia greckich świąt, dzięki czemu mogli oddawać się kultowi jedynego prawdziwego Boga.
And so they were exempt from the Greek holidays, the religious festivals. They could practice their religion, focusing upon the one true God. The Romans continued the same policy of tolerance toward the Jews.
Rzymianie stosowali wobec Żydów tę samą politykę tolerancji. Nawet wtedy, gdy tłumili rebelię w Jerozolimie, mieszkańcy Antiochii pochodzenia żydowskiego dalej cieszyli się pełnią praw.
Even while they were crushing the rebellion down in Jerusalem, the citizens of this city, who were Jewish, continued to enjoy their full rights. The gospel took deep root in this city as the believers came here and began preaching and sharing Jesus.
Ewangelia zapuszczała w tym mieście korzenie bardzo głęboko, gdy przybyli tu wyznawcy Chrystusa, głosząc Jego nauki.
They began sharing Jesus not only with the people of a Jewish background, but also Greeks.
Dzielili się Jezusem nie tylko z osobami o żydowskim pochodzeniu, lecz także z Grekami. Zwróćcie uwagę na to, jak Łukasz opisuje tamte wydarzenia w jedenastym rozdziale Dziejów Apostolskich.
Notice how Luke describes what happens in Acts chapter eleven and verse twenty. Now those who had been scattered by the persecution in connection with Stephen traveled as far as Phoenicia, Cyprus, and Antioch, telling the message only to Jews.
Tymczasem ci, którzy zostali rozproszeni na skutek prześladowania, jakie wybuchło z powodu Szczepana, dotarli aż do Fenicji, na Cypr i do Antiochii, nikomu nie głosząc słowa, tylko samym Żydom.
Some of them, however, men from Cyprus and Cyrene, went to Antioch and began to speak to Greeks, also telling them the good news about the Lord Jesus.
Niektórzy zaś z nich byli Cypryjczykami i Cyrenejczykami. Ci, gdy przyszli do Antiochii, zwracali się również do Greków, głosząc dobrą nowinę o Panu Jezusie. I ręka Pańska była z nimi.
The Lord's hand was with them, and a great number of people believed and turned to the Lord.
Wielka też była liczba tych, którzy uwierzyli i nawrócili się do Pana.
After the stoning of Stephen in Jerusalem, the persecution caused the Christians to scatter throughout the areas of Judea and Samaria and all the way up here to Antioch, modern-day Antakya.
Prześladowania, które wybuchły w Jerozolimie po ukamienowaniu Szczepana, doprowadziły do rozproszenia chrześcijan po terenach Judei i Samarii aż do Antiochii. Wyznawcy Chrystusa głosili dobrą nowinę Żydom we wszystkich miastach.
They were preaching the good news to Jews in all of these cities.
Niektórzy oceniają, że jedną dziesiątą mieszkańców imperium stanowili Żydzi, czyli na każde dziesięć osób przypadał jeden Żyd.
Some authorities estimate over one-tenth of the Roman world were Jews. That is, one out of every ten people in the Roman Empire was a Jew.
To imponująca statystyka. Ale wśród ludności antiocheńskiej odsetek ludności żydowskiej był jeszcze wyższy.
A very large statistic. But there was even a larger percentage of the population here in Antioch that was Jewish. The disciples began to share the good news, not only with Jews here in this city of Antioch, but they began to share it with Greeks as well.
Apostołowie zaczęli dzielić się dobrą nowiną nie tylko z Żydami mieszkającymi w Antiochii, ale także z jej greckimi mieszkańcami.
You see, there were many people in the Roman world who were tired of the polytheism of Greece and Rome.
Widzicie, w świecie rzymskim było wielu ludzi, którzy byli zmęczeni politeizmem Greków i Rzymian, którzy mieli dość mnogości różnych bóstw i przemawiała do nich prostota kultu jedynego Boga Żydów.
They were tired of the multiplied gods. And they saw in the one God of the Jews a simplicity of worship. They were attracted to monotheism.
Monoteizm był dla nich atrakcyjny.
They preferred the God of the Jews.
Woleli Boga Żydów. W kolejnych odcinkach będziemy ich nazywali bogobojnymi.
We'll see them referred to throughout our series as God-fearers.
Niektórzy szacują, że dwadzieścia pięć procent ludności cesarstwa stanowili bogobojni.
Some authorities estimate that twenty-five percent of the Roman world were God-fearers.
Wynika z tego, że aż jeden na czterech mieszkańców preferował religię żydowską.
That's one out of four that preferred the Jewish religion.
Nie identyfikowali się jednak całkowicie z Żydami i nie poddawali się obrzezaniu.
But they did not go all the way to become Jews by being circumcised.
And so the gospel takes deep root here in Antioch.
Jak czytaliśmy, Ewangelia zapuszcza korzenie w Antiochii.
A number of the people in this city believe.
Pewna liczba ludzi w tym mieście uwierzyła.
News of this reached the ears of the church at Jerusalem, and they sent Barnabas to Antioch.
Wieść o nich dotarła także do uszu zboru w Jerozolimie. Wysłali więc do Antiochii Barnabę, który gdy tam przybył i ujrzał łaskę Bożą, uradował się i zachęcał wszystkich, aby całym sercem trwali przy Panu.
When he arrived and saw the evidence of the grace of God, he was glad and encouraged them all to remain true to the Lord with all their hearts.
Potem poszedł do Tarsu, aby odszukać Saula, a gdy go znalazł, przyprowadził go do Antiochii.
Then Barnabas went to Tarsus to look for Saul, and when he found him, he brought him to Antioch.
I tak się ich sprawy ułożyły, że przez cały rok przebywali razem w zborze i nauczali wielu ludzi.
So for a whole year, Barnabas and Saul met with the church and taught great numbers of people.
W Antiochii też nazwano po raz pierwszy uczniów chrześcijanami.
The disciples were first called Christians at Antioch. The church was exploding.
Kościół rozwijał się dynamicznie i apostołowie w Jerozolimie poprosili Barnabę, aby udał się do Antiochii i rozpoznał sytuację, aby organizował szybko rozwijający się zbór w tej wielkiej metropolii.
The apostles down in Jerusalem asked Barnabas to go up to Antioch and to ex- examine the situation, to organize the church that was growing and developing here in this great metropolis. When Barnabas reached the city that was nearly three hundred miles away, he was overwhelmed by what he saw.
Po dotarciu do miasta oddalonego od Jerozolimy o czterysta osiemdziesiąt kilometrów, Barnaba musiał być oszołomiony tym, co zobaczył, ogromną liczbę Greków i Żydów wyznających Jezusa jako Mesjasza.
Tremendous numbers of both Greeks and Jews believing in Jesus as Messiah. Barnabas traveled the ninety miles up the coast to the city of Tarsus to look for his old friend Saul.
Następnie Barnaba powędrował sto czterdzieści kilometrów wzdłuż wybrzeża, by dotrzeć do Tarsu i odszukać swojego starego przyjaciela Saula.
He asked Saul to come back and help him to teach in this new church that was growing in Antioch.
Poprosił go, aby wrócił z nim i również nauczał w tym nowym zborze w Antiochii.
The two men walked back the ninety miles to the metropolis of Antioch, and here they taught the disciples for over a year.
Ci dwaj kaznodzieje przebyli drogę powrotną, dotarli do metropolii i przez cały rok nauczali wielu ludzi.
It was a thrilling time.
To były fascynujące chwile.
The believers became so numerous that they were first nicknamed Christians here in this city.
Wierzących było tak wielu, że właśnie tam po raz pierwszy nazwano ich chrześcijanami. Jako naśladowcy kogoś o imieniu Chrystus byli tak dziwni i odmienni, że Rzymianie i Grecy nazwali ich chrześcijanami.
Yes, they were so odd and peculiar as the followers of someone named the Christ that the Romans and the Greeks called them Christians. This cave could be called the first Christian church because this is the place where the people who were nicknamed Christians used to meet.
Tę grotę można nazwać pierwszym kościołem chrześcijańskim, ponieważ to tu gromadzili się ludzie przezywani chrześcijanami.
It's the earliest church here at Antioch, and it's actually a cave in the side of the mountain.
To pierwszy kościół, jaki powstał tutaj, w Antiochii, a jest to tak naprawdę grota na jednym ze zboczy gór.
It's a very special spot to walk in this cave, to see the stone altar, to examine the tunnel on the side where believers could escape and go through passageways to various parts of the mountain.
To szczególne miejsce i warto je zwiedzić, aby zobaczyć kamienny ołtarz oraz tunel rozchodzący się korytarzami w różne strony, którymi w razie konieczności wierzący mogli rzucić się do ucieczki.
Yes, it's a very special spot, a very sacred spot.
Tak, to bardzo szczególne miejsce.
By the end of the century, the church in this city became the second strongest and most influential center of Christianity in the world.
Do końca pierwszego wieku zbór w tym mieście stał się drugim, najsilniejszym i najbardziej wpływowym ośrodkiem chrześcijaństwa na świecie.
And when Jerusalem fell to the Romans and Jews and Christians were banned from the sacred city by Hadrian, Antioch became the strongest center of Christian teaching in the world.
Gdy Jerozolima padła pod naporem Rzymian, a Żydzi i chrześcijanie zostali wypędzeni ze świętego miasta przez cesarza Hadriana, Antiochia stała się najsilniejszym ośrodkiem chrześcijańskiej nauki w świecie.
But the sad reality is that as you wander through the streets today looking for a Christian church, you look in vain.
Jednak smutna rzeczywistość jest taka, że gdy teraz spacerując po ulicach szukalibyście zboru chrześcijan, to robilibyście to na próżno.
There is scarcely a believer in Jesus to be found in the city that granted the followers of Jesus their special name.
Praktycznie nie ma wierzących w Jezusa tu, gdzie Jego naśladowcy otrzymali swoje szczególne miano.
There's hardly a believer to be found in the city that sent the apostle out on his three missionary journeys.
Trudno spotkać wierzącego w mieście, które wysłało apostoła Pawła w trzy podróże misyjne.
When it was predicted that a famine would take place in the Roman world, a relief offering was taken up here in Antioch and sent by Barnabas and Saul down to Jerusalem.
Gdy przewidziano klęskę głodu w świecie rzymskim, to tu, w Antiochii, zorganizowano doraźną pomoc dla wierzących w Jerozolimie i posłano dary przez Barnabę i Saula.
When Saul and Barnabas returned from Jerusalem and came to Antioch, the church was rejoicing, and during a prayer meeting, a special revelation was given.
Gdy obaj wrócili z Antiochii do Jerozolimy, to tamtejszy zbór niezmiernie się uradował, a podczas spotkania modlitewnego dane mu zostało szczególne objawienie.
While they were worshiping the Lord and fasting, the Holy Spirit said, "Set apart for me Barnabas and Saul for the work to which I have called them."
A gdy oni odprawiali służbę pańską i pościli, rzekł Duch Święty: odłączcie mi Barnabę i Saula do tego dzieła, do którego ich powołałem.
So after they had fasted and prayed, they placed their hands on them and sent them off.
Wtedy po odprawieniu postów i modlitwy nałożyli na nich ręce i wyprawili ich.
Luke describes how the church at Antioch set apart Saul and Barnabas by the laying on of hands and commissioned them to go out to new areas proclaiming that Jesus Christ was Lord.
Łukasz sprawozdaje, jak zbór w Antiochii przez włożenie rąk na Saula i Barnabę odłączył ich Bogu i wyprawił na nowe tereny, by głosili, iż Jezus Chrystus jest Panem.
Acts chapter thirteen verse four says, the two of them sent on their way by the Holy Spirit went down to Seleucia and sailed from there to Cyprus.
W czwartym wierszu trzynastego rozdziału czytamy: a oni wysłani przez Ducha Świętego udali się do Seleucji, stamtąd zaś odpłynęli na Cypr.
Yes, they walked the twelve miles down from Antioch to this port.
Tak, przeszli około dziewiętnastu kilometrów z Antiochii do tego portu. W starożytności było to tętniące życiem miejsce, służące jako port dla Antiochii, stolicy rzymskiej prowincji Syrii.
In ancient times, this was a bustling harbor, serving as the port for the Roman capital of Syria, Antioch. It would have been filled with ships, as it was also the home of the Roman fleet based in the eastern Mediterranean Sea.
Pełno było w niej statków, bo była to także wschodnio-śródziemnomorska baza floty rzymskiej.
From this port, Saul and Barnabas would take their journey to the island of Cyprus to proclaim the good news that Jesus Christ is Lord.
Z tego portu Saul i Barnaba udali się na Cypr, aby głosić dobrą nowinę o tym, że Jezus Chrystus jest Panem.
They landed at the eastern port of Salamis, where Barnabas was from.
Przybyli do wschodniego wybrzeża wyspy, do Salaminy, z której pochodził Barnaba.
They shared the gospel with his family and friends, and the cross was established.
Zwiastowali Ewangelię jego rodzinie i przyjaciołom i w ten sposób zainicjowali głoszenie krzyża Chrystusowego na tej wyspie.
The gospel was planted on this island.
Łukasz opisuje ich wędrówkę przez wyspę, podczas której w różnych miastach i wioskach zwiastowali dobrą nowinę o tym, że Jezus jest Chrystusem, czyli Mesjaszem.
Luke describes how they walked across the island, visiting the towns and villages and sharing the good news that Jesus was the Christ or the Messiah. When Saul and Barnabas and John Mark reached the western end of the island, they came to the provincial capital of Paphos.
Gdy Saul, Barnaba i Jan Marek dotarli do zachodniego wybrzeża wyspy, to odwiedzili stolicę prowincji Pafos.
Here the Roman governor Sergius Paulus had his residence.
Tutaj miał swoją siedzibę rzymski gubernator Sergiusz Paweł.
Luke describes how that there was a Jewish sorcerer named Bar-Jesus who was trying to oppose the work of Saul and Barnabas.
Łukasz wspomina żydowskiego czarnoksiężnika imieniem Bar Jezus, który przeciwstawiał się działaniom Saula i Barnaby. Prokonsul pragnął usłyszeć, co ci ludzie mieli do powiedzenia, ale fałszywy prorok wciąż występował przeciwko nim.
The Roman governor wanted to hear what these men had to say, and this man kept opposing them. Then Saul, who was also called Paul, filled with the Holy Spirit, looked straight at Elymas and said, "You are a child of the devil and an enemy of everything that is right.
A Saul, zwany też Pawłem, napełniony Duchem Świętym, utkwił w nim wzrok i rzekł: o pełny wszelkiego oszukaństwa i wszelkiej przewrotności synu diabelski, nieprzyjacielu wszelkiej sprawiedliwości, nie zaprzestaniesz ty wykrzywiać prostych dróg pańskich?
You are full of all kinds of deceit and trickery. Will you never stop perverting the right ways of the Lord? Now the hand of the Lord is against you.
Oto teraz ręka pańska na tobie i będziesz ślepy i do pewnego czasu nie ujrzysz słońca.
You are going to be blind, and for a time you will be unable to see the light of day."
I natychmiast ogarnęły go mrok i ciemność, a chodząc wokoło szukał, kto by go prowadził za rękę.
Immediately, mist and darkness came over him, and he groped about seeking someone to lead him by the hand. What a fascinating miracle happens here at Paphos on the island of Cyprus.
Cóż za niezwykły cud zdarzył się tutaj w Pafos na wyspie Cypr.
This sorcerer goes blind.
Czarnoksiężnik traci wzrok.
He was rejecting the light, and now he walks around in the darkness that he had preferred.
Odrzucał światłość i teraz chodzi po omacku w ciemności, którą wybrał.
Notice the impact upon the Roman governor.
Zwróćmy uwagę, jaki wpływ miało to na rzymskiego prokonsula.
When the proconsul saw what had happened, he believed, for he was amazed at the teaching of the Lord.
Wtedy prokonsul, ujrzawszy, co się stało, uwierzył, będąc pod wrażeniem nauki pańskiej.
Luke describes how the proconsul believed because of this miracle that took place on the island province of Cyprus at Paphos.
Łukasz sprawozdaje, jak prokonsul uwierzył ze względu na cud, który dokonał się tutaj, w Pafos, na wyspie Cypr.
Sergius Paulus was the first major Roman official to accept the gospel through Paul and Barnabas' preaching and their missionary journeys.
Sergiusz Paweł był pierwszym ważniejszym rzymskim urzędnikiem, który przyjął Ewangelię dzięki nauczaniu Pawła i Barnaby podczas ich podróży misyjnych.
He opens his heart and becomes a believer.
Sergiusz otwiera swoje serce i zostaje wyznawcą Jezusa.
From this point onward, Luke refers to Saul as Paul.
Od tego momentu Łukasz używa w stosunku do Saula imienia Paweł. Być może apostoł przyjął imię Paweł dla uhonorowania rzymskiego urzędnika, który się nawrócił.
Apparently, he adopted the name Paul, perhaps in honor of this Roman official who had been converted. Or perhaps he began to recognize that the gospel was going to go more to the Roman world, more to the Gentile world.
A być może zdając sobie sprawę z tego, że Ewangelia ma dotrzeć do świata rzymskiego, do świata pogan, przyjął to bardziej popularne imię rzymskie.
And so he adopted this more popular Roman name.
Cóż, wiemy tyle, że od tego momentu w relacjach Księgi Dziejów Apostolskich występuje jako Paweł.
We do know that from this point onward, he's referred to as Paul in the narrative of the book of Acts. Paul and Barnabas and John Mark sail from the province of Cyprus across the Mediterranean to Pamphylia.
Następnie Paweł, Barnaba i Jan Marek odpłynęli z Cypru i dotarli do Pamfilii. Zwróćmy uwagę na kolejny werset w sprawozdaniu Łukasza.
Notice the next verse in Luke's account.
Paweł i jego towarzysze, odpłynąwszy z Pafos, przybyli do Perge w Pamfilii.
From Paphos, Paul and his companions sailed to Perga in Pamphylia, where John left them to return to Jerusalem.
Jan zaś, odłączywszy się od nich, wrócił do Jerozolimy.
Luke describes how they sailed across to Perga.
Łukasz sprawozdaje, że przybyli do Perge.
I'm sitting here on the edge of the Acropolis, high above the ancient ruins of Perga on the southwestern coast of modern Turkey.
Siedzę tutaj na obrzeżach lokalnego Akropolu, z wysoka spoglądając na ruiny starożytnego Perge na południowo-zachodnim wybrzeżu współczesnej Turcji.
The ruins of this city are spectacular.
To spektakularny widok.
There's a theater that would seat over fourteen thousand people.
Jest tutaj amfiteatr na czternaście tysięcy osób.
It was built in the Greek style and remodeled by the Romans.
Został zbudowany w stylu greckim, a następnie przeprojektowany przez Rzymian.
There's an unusual raised stadium that would seat twelve thousand people.
Jest także niezwykły stadion mogący pomieścić do dwunastu tysięcy widzów.
The monumental fountain was one of the most splendid buildings of the ancient city of Perga.
Monumentalna fontanna była w starożytnym Perge jedną z najwspanialszych budowli.
Built at the foot of the Acropolis, water from the springs was channeled and focused underneath the river god Sestros, where it would cascade down as a waterfall, fill this pool where the great columns of the statues was standing, and then flow over again, rippling down and going down the aqueduct that ran down through the center of the city.
Zbudowana została u stóp miejscowego Akropolu. Wody z różnych źródeł kierowane pod podobiznę boga rzeki Cestrusa spływały, tworząc mały wodospad, napełniały tę sadzawkę, gdzie stały potężne kolumny posągów. Stąd wody odpływały pluskającym potokiem po akwedukcie, który prowadził przez centrum miasta.
The main street that ran from north to south was a double colonnaded street.
Po obu stronach głównej ulicy biegnącej z północy na południe znajdowała się kolumnada.
That meant there were columns running down both sides with a portico and with shops.
Kolumny stały po obu stronach ulicy. Był tam także portyk i sklepy.
And then they had the modern convenience of air conditioning, as it were, with the water running down the center of the street to cool the city on this hot, humid coastal plain.
Można powiedzieć, że mieszkańcy korzystali także ze swoistej klimatyzacji w postaci potoku płynącego środkiem ulicy, który chłodził powietrze w mieście położonym na tej parnej nadmorskiej równinie.
It was to this city that Paul and Barnabas and John Mark came to proclaim the gospel.
To właśnie tutaj przybył Paweł z Barnabą i Janem Markiem, aby zwiastować Ewangelię.
And from this city, John Mark would return to his mother and Peter in Jerusalem, and Paul and Barnabas would depart and go up into the highlands to the regions of Galatia and Phrygia, proclaiming the good news there.
Z tego miasta Jan Marek powrócił do swojej matki i Piotra w Jerozolimie, zaś Paweł i Barnaba udali się na wyżynne tereny Galacji i Frygii, aby także tam głosić dobrą nowinę.
We've come here to the modern village of Kovanlik, where this excellent section of the ancient Roman road has been preserved.
Dotarliśmy do współczesnej wioski Kovanlik, gdzie doskonale zachowała się część starożytnej drogi rzymskiej, znanej pod nazwą Via Sebaste.
It was known as the Via Sesunte.
Droga ta łączyła nadmorską Pamfilię z wyżynnymi terenami Frygii, Galacji i Pizydii.
This road connected Pamphylia along the coast with the upland areas of Phrygia, Galatia, and Pisidia. Paul and Barnabas would have walked along this road, climbing the steep mountain pass on their way to take the gospel to Pisidian Antioch.
Paweł i Barnaba zapewne szli tą drogą, wspinając się po stromej przełęczy, by dotrzeć z Ewangelią do Antiochii Pizydyjskiej.
Pisidian Antioch was a Roman colony.
Antiochia Pizydyjska była kolonią rzymską, co oznacza, że została zasiedlona przez rzymskich weteranów.
That means it had been settled by Roman veterans. It was known as the colony of Augustus Antiochia.
Była znana jako kolonia Antiocha, nazwana tak przez Seleukosa na cześć jego ojca.
It was named after Seleucus' father and called Antioch of Pisidia to distinguish it from Antioch on the Orontes, from which Paul and Barnabas had sailed.
Nazywano ją Antiochią Pizydyjską w odróżnieniu od Antiochii Syryjskiej nad rzeką Orontes, z której pierwotnie wypłynął Paweł z Barnabą.
Paul says, "It was because of an illness that I came to preach the gospel amongst you, the Galatians."
Apostoł Paweł stwierdza w trzynastym wierszu czwartego rozdziału listu do Galacjan, że to z powodu choroby zwiastował tam Ewangelię.
Galatia chapter four, verse thirteen. Many have wondered, did Paul contract malaria down along the swampy coast of Pamphylia?
Wielu zastanawiało się, czy Paweł zachorował na malarię, przemierzając bagienne tereny Pamfilii. Czy to dlatego udał się w głąb lądu do mniej znaczących miast Antiochii Pizydyjskiej, Ikonium, Derbe i Listry?
Is that why he chose to go inland to the rather isolated villages of Pisidian Antioch and Iconium and Derbe and Lystra? These were very small towns in comparison to Perge or Ephesus or Corinth or even Tarsus.
To były bardzo małe miasta w porównaniu z Perge, Efezem, Koryntem czy nawet Tarsem.
Perhaps it was because of the illness of malaria, seeking relief from the hot, humid plain along the coast, up in the highlands where it was much cooler and less humid.
Być może właśnie z powodu malarii, by odetchnąć od gorącego i wilgotnego powietrza na równinie, udał się na wyżyny, gdzie było zdecydowanie chłodniej i mniej wilgotno.
It's also been suggested that perhaps Sergius Paulus was from Antioch of Pisidia, and that the Roman governor of the island of Cyprus gave Paul and Barnabas letters of introduction, references, asking him to go to his family and friends in the area of His birth.
Sugeruje się również, że być może z Antiochii Pizydyjskiej pochodził Sergiusz Paweł i że ten rzymski prokonsul Cypru wyposażył Pawła i Barnabę w listy polecające, aby udali się do jego rodziny i przyjaciół w miejscu jego urodzenia.
For whatever reason, the two apostles left the coast.
Jakikolwiek był tego powód, dwaj apostołowie opuścili wybrzeże, wyszli z Perge i wspinali się tą przełęczą ku wyżynie anatolijskiej, aż dotarli do Antiochii Pizydyjskiej, aby w tamtejszej synagodze zwiastować Ewangelię.
They left the major city of Perge, and they began the steep ascent up this mountain pass and over it into the Anatolian Plateau, where they went to Pisidian Antioch and preached the gospel there in the synagogue. That's where we're going next.
Tam właśnie skierujemy nasze kroki.
We want to go to Pisidian Antioch, where Paul shared with both Jews and Gentiles in the synagogue on the Sabbath day.
Chcemy dojść do Antiochii Pizydyjskiej, gdzie Paweł w szabat dzielił się Ewangelią z Żydami i poganami zgromadzonymi w synagodze.
I'm walking in the ruins of the Church of Paul in Pisidian Antioch.
Chodzę pośród ruin kościoła w Antiochii Pizydyjskiej, wzniesionego w czwartym wieku na fundamentach synagogi żydowskiej, w której Paweł i Barnaba nauczali Żydów i bogobojnych pogan z tego miasta.
This church was constructed in the fourth century upon the foundation of the earlier Jewish synagogue, where Paul and Barnabas preached to the Jews and the God-fearing Gentiles of this city. Luke records how they came into this synagogue on the Sabbath, and after the scripture reading, they were asked if they had anything to share with the congregation.
Łukasz sprawozdaje, że apostołowie przybyli w szabat do tej synagogi i po odczytaniu ustępów z Pisma Świętego przełożeni zapytali ich, czy mają coś do powiedzenia.
Did they have anything to share?
Czy oni mieli coś do powiedzenia? Na pewno.
You bet they did. On the Sabbath, they entered the synagogue and sat down.
A w dzień sabatu weszli do synagogi i usiedli. Po odczytaniu ustępów z zakonu i proroków zwrócili się do nich przełożeni synagogi, mówiąc: Mężowie bracia, jeżeli macie coś do powiedzenia ku zbudowaniu ludu, mówcie.
After the reading from the law and the prophets, the synagogue rulers sent word to them saying, "Brothers, if you have a message of encouragement for the people, please speak."
Paweł i Barnaba weszli do usytuowanej tutaj synagogi.
Paul and Barnabas came into the synagogue that has been located at this site.
Przybyli w szabat, a przełożeni synagogi po odczytaniu ustępów z zakonu i proroków zapytali ich, czy mają coś do powiedzenia ku zbudowaniu zebranych.
They came in on the Sabbath, and after the reading of the law and the prophets, they were asked by the synagogue ruler or the leader if they had anything to share of encouragement for the congregation.
Czy oni mieli się czym podzielić z tymi ludźmi?
Did they have anything to share?
Tak, serca i umysły apostołów były przepełnione.
Their hearts were full. Paul stood up and he began to teach here in the synagogue, rehearsing the great history of God's people Israel, beginning there with the Exodus and how God had worked marvelously to deliver his people from bondage in Egypt and brought them into the land of Canaan, displacing seven nations.
Paweł powstał i począł nauczać w tutejszej synagodze, wspominając kamienie milowe historii ludu Bożego Izraela. Rozpoczął od wyjścia z Egiptu, gdy Bóg w cudowny sposób uwolnił swój lud z niewoli i wprowadził go do Kanaanu, eliminując stamtąd siedem narodów.
He shared how that God established judges to rule over the people, and then how he raised up Saul as the first king of Israel, and then David as the second king.
Podzielił się z nimi tym, jak Bóg ustanowił sędziów, a następnie na żądanie ludu powołał Saula na pierwszego króla Izraela, a następnie Dawida jako drugiego władcę.
Then Paul shares with them the mighty moving in recent times of the preaching of John the Baptist, how the nation was stirred and went out to the banks of the Jordan to hear his message.
Następnie apostoł wspomina potężne działanie Boga w ostatnich czasach. Mówi o kazaniach Jana Chrzciciela, o tym, jak naród został poruszony i przybył na brzeg Jordanu, aby usłyszeć jego poselstwo, i o tym, jak Jan utożsamił Jezusa z Nazaretu z żydowskim Mesjaszem, czyli Chrystusem.
And then how John identified Jesus of Nazareth as the Jewish Messiah, as the Christ. Paul had something to share with them.
Paweł miał im coś do powiedzenia.
He shared Jesus as the Messiah, the Christ.
Dzielił się z nimi Jezusem, Mesjaszem, Chrystusem.
Then he came down and focused upon Jesus and how the people of Jerusalem, the leadership, had rejected him as Messiah.
Następnie skupił się na tym, jak został on odrzucony przez lud jerozolimski, jak przywódcy odrzucili go jako Mesjasza. Został stracony, mimo iż namiestnik Piłat uznał, że jest niewinny.
And although he was proclaimed to be innocent by the governor Pilate, he was executed.
Stracono niewinnego człowieka.
An innocent man Executed. But then Paul comes down to the focus of his message.
W końcu Paweł przeszedł do sedna swojego poselstwa.
It's what he shared in city after city, in synagogue after synagogue, that although Jesus was executed, he came back to life.
To właśnie to zwiastował, udając się z miasta do miasta, z jednej synagogi do drugiej. Chociaż Jezus został stracony, powrócił do życia. Paweł odnosi się do Starego Testamentu, cytując Psalm szesnasty, gdzie zapisano: Nie dopuścisz, by święty Twój oglądał skażenie.
Paul appeals to the Psalms, to the sixteenth Psalm, where it says, you will not allow your Holy One to stay in the grave, nor to suffer corruption.
Choć pierwotnie słowa te mogłyby odnosić się do króla Dawida, to jednak po dziś dzień jego grób znajduje się w Jerozolimie.
While it originally may have referred to David as king, David's grave is still in Jerusalem to this day. But Jesus came back to life.
Jednak Jezus powrócił do życia.
He could not be contained in the grave, but was resurrected and appeared to many people throughout the city and to his disciples.
Grób nie mógł go zatrzymać. Zmartwychwstał i ukazał się wielu ludziom w mieście, łącznie z apostołami. Paweł miał się czym podzielić. Serca ludzi zostały otwarte, uwierzyli i zareagowali wdzięcznością.
Paul had something to share, and the people's hearts were opened. They believed and responded.
Zauważmy, co pisze Łukasz.
Notice what Luke says. As Paul and Barnabas were leaving the synagogue, the people invited them to speak further about these things on the next Sabbath.
Gdy opuszczali synagogę, prosili ich, aby w następny sabat opowiedzieli im znowu o tych sprawach.
When the congregation was dismissed, many of the Jews and devout converts to Judaism followed Paul and Barnabas, who talked with them and urged them to continue in the grace of God.
Kiedy zaś zgromadzeni w synagodze się rozeszli, poszło wielu Żydów i nabożnych prozelitów za Pawłem i Barnabą, którzy z nimi rozmawiali i nakłaniali ich, aby trwali w łasce Bożej.
Do you get the picture? Here on this site, both Jews and God-fearing Gentiles came together on the Sabbath.
Czy widzicie ten obraz? Zarówno Żydzi, jak i bogobojni poganie zebrali się w szabat na jednym miejscu. W tym czasie Paweł podzielił się z nimi Jezusem.
While they were there, Paul shared Jesus with them. He presented the message of the gospel <laughs> here in this setting.
W tym miejscu przedstawił im poselstwo Ewangelii.
And many asked if he would come back the next week and continue the message.
Wielu pytało, czy przyjdą w następnym tygodniu, aby dalej głosić tę nowinę. Po wyjściu z synagogi zadawali pytania dotyczące poselstwa przekazanego im przez Pawła i Barnabę.
When they left the synagogue, many continued to inquire about the message from Paul and Barnabas.
Zauważcie niezwykłe słowa zapisane w wierszu czterdziestym czwartym.
Notice verse forty-four, a most amazing passage. On the next Sabbath, almost the whole city gathered to hear the word of the Lord.
W następny sabat zebrało się prawie całe miasto, aby słuchać Słowa Bożego.
The next week, almost the entire city, the word had spread throughout this great Roman colony, the city in Antioch.
W następnym tygodniu zebrało się prawie całe miasto. Wieści szybko rozeszły się po Antiochii Pizydyjskiej, tej wspaniałej rzymskiej kolonii.
And the next Sabbath, the entire city almost came together, Luke said, to hear the word of the Lord.
I jak czytamy, w następny szabat prawie całe miasto przybyło, aby słuchać Słowa Pańskiego.
Again, Paul and Barnabas preached Jesus to them and shared about his resurrection from the dead.
I znowu Paweł i Barnaba głosili im Jezusa, zwiastując Jego zmartwychwstanie.
This was an amazing event.
To było niezwykłe wydarzenie.
Was the gathering of the city as a result of Paul's preaching the first Sabbath?
Czy zebranie się prawie całego miasta było spowodowane kazaniem wygłoszonym przez Pawła w pierwszy szabat?
Or was it the result of the letters that Paul might have brought from Sergius Paulus, the Roman governor of Cyprus?
Czy też było wynikiem listów, które apostoł mógł przynieść od Sergiusza Pawła, rzymskiego zarządcy Cypru?
Was it just the mighty moving of the Holy Spirit, or a combination of the three?
A może było to potężne działanie Ducha Świętego lub połączenie tych trzech czynników?
All we know is what Luke says, that the whole city gathered to hear Paul present Jesus the next Sabbath.
Wiemy tylko tyle, że prawie całe miasto zebrało się, aby posłuchać, jak Paweł w następny szabat nauczał o Jezusie.
God was moving, but the devil was threatened.
Bóg działał, więc szatan czuł się zagrożony.
Notice verse forty-five. When the Jews saw the crowds, they were filled with jealousy and talking abusively against what Paul was saying.
Gdy Żydzi ujrzeli tłumy, ogarnęła ich zazdrość i bluźniąc sprzeciwiali się temu, co mówił Paweł.
Yes, when the Jews saw the great crowds of people, Gentiles coming to hear what Paul was preaching, they became jealous.
Tak, Żydów ogarnęła zazdrość, gdy ujrzeli wielkie tłumy pogan, którzy przyszli, aby słuchać kazań Pawła.
The word jealous is perhaps strange in this setting.
Być może wyraz zazdrość wydaje się nam dziwny w tym kontekście.
Were they jealous that there was a bigger crowd coming to hear Paul than came to the synagogue?
Czy zazdrościli, że tak wielkie tłumy przyszły, aby słuchać apostoła?
The actual root of the word is the same word as zealous.
Wyraz ten ma taki sam rdzeń jak wyraz żarliwy.
The Jews were zealous.
Żydzi okazywali żarliwość dla tradycji swoich ojców.
They were zealous for the traditions of the father. They were concerned that Paul was presenting Jesus to Gentiles and allowing them to believe in the Jewish Messiah without first making them Jews.
Byli niespokojni, bo Paweł głosił Jezusa poganom i pozwalał im wierzyć w żydowskiego Mesjasza, zanim stali się Żydami. Nie wymagał od nich, aby poddali się obrzezaniu, aby stali się Żydami, zanim przyjmą Jezusa jako Mesjasza.
He did not require that they become circumcised and become Jews before they could accept Jesus as Messiah.
Takie postępowanie sprawiło ogromne poruszenie w społeczności żydowskiej. Czytajmy od wiersza czterdziestego szóstego.
This caused a spirit of agitation within the Jewish community. We read on, verse forty-six.
Wtedy Paweł i Barnaba odpowiedzieli odważnie i rzekli: Wam to najpierw miało być opowiadane Słowo Boże.
Then Paul and Barnabas answered them boldly, We had to speak the word of God to you first. Since you reject it and do not consider yourselves worthy of eternal life, we now turn to the Gentiles.
Skoro jednak je odrzucacie i uważacie się za niegodnych życia wiecznego, przeto zwracamy się do pogan.
For this is what the Lord has commanded us.
Tak bowiem nakazał nam Pan, ustanowiłem cię światłością dla pogan, abyś był zbawieniem aż po krańce ziemi.
I have made you a light for the Gentiles, that you may bring salvation to the ends of the earth. Paul said that we had to first come and preach to you, the Jews.
Apostołowie powiedzieli, że najpierw przyszli opowiadać Słowo Boże Żydom, skoro jednak ci odrzucili to poselstwo, to zwrócili się do pogan.
But since you're rejecting this message, we now turn to the Gentiles. From this point, in the city of Pisidian Antioch, Paul and Barnabas preached Jesus to the Gentiles.
To tu w Antiochii Pizydyjskiej Paweł i Barnaba głosili Jezusa poganom, którzy byli głęboko poruszeni tym poselstwem.
And the Gentiles were thrilled.
Reagowali na nie z wdzięcznością.
They were responding to the message.
Przez tę rzymską kolonię przetoczyło się potężne ożywienie.
A mighty revival was spreading through this Roman colony.
Ludzie się nawracali.
People were being converted.
Czytajmy wiersz czterdziesty ósmy.
We read on, verse forty-eight.
Poganie słysząc to radowali się i wielbili Słowo Pańskie, a wszyscy ci, którzy byli przeznaczeni do życia wiecznego, uwierzyli.
When the Gentiles heard this, they were glad and honored the word of the Lord. And all who were appointed for eternal life believed. Yes, the Gentiles responded.
Tak, poganie odpowiedzieli.
They were glad in their hearts, for they were accepting Jesus as their Lord.
Ich serca były przepełnione radością, gdyż przyjmowali Jezusa jako swojego Pana.
They had peace.
Mieli wewnętrzny spokój.
Up on the top of the hill is the Roman temple to Augustus Caesar.
Na szczycie tego wzgórza znajduje się rzymska świątynia poświęcona Oktawianowi Augustowi.
Discovered there was his testament, which declared him to be the Prince of Peace.
Odkryto tutaj jego testament, w którym czytamy, że zwano go księciem pokoju.
But now Paul is preaching the true Prince of Peace, Jesus, as the Messiah, the Christ, to the people in this city.
Teraz jednak Paweł naucza ludzi w tym mieście o prawdziwym księciu pokoju, o Jezusie jako Mesjaszu, jako Chrystusie. Po raz pierwszy serca tych ludzi napełnia pokój.
And for the first time, their hearts are being filled with peace. Have you received the peace of Christ in your heart?
Czy ty przyjąłeś pokój Chrystusa do swojego serca?
You can, if you'll open your heart to Him just now.
Możesz to zrobić, jeśli Mu je otworzysz. On wejdzie i wniesie swój pokój.
He will come in and bring you His peace. Let's pray together.
Módlmy się wspólnie.
Eternal God, we thank you so much for the way in which you led Saul and Barnabas to leave the comforts of Antioch and to travel to distant lands proclaiming that Jesus Christ is Lord.
Odwieczny Boże, dziękujemy Ci za to, w jaki sposób prowadziłeś Saula i Barnabę, że dzięki Tobie opuścili Antiochię, aby głosić, że Jezus Chrystus jest Panem.
We see how that you brought peace and joy into their heart and into their soul.
Widzimy, że w serce słuchaczy wniosłeś pokój i radość.
And I pray just now that you'll do that for each one who is hearing this teaching.
Modlę się o to, abyś uczynił to samo dla każdej osoby słuchającej tych nauk. W imieniu Jezusa.
I pray in Jesus' name, amen.
Amen.
From here in Pisidian Antioch, Barnabas and Paul travel out to the regions of Lycaonia, where they proclaim that Jesus Christ is Lord in the cities of Lystra and Derbe.
Z Antiochii Pizydyjskiej Barnaba i Paweł udają się w rejony Likaonii, aby w Listrze i Derbe głosić, że Jezus Chrystus jest Panem. Tam uznano ich za Zeusa i Hermesa.
They're identified as Hermes and Zeus in Lystra.
Potężne tłumy wiwatowały na ich cześć, ale chwilę później nastroje się zmieniły.
Tremendous crowds believe, but then they turn.
Tłum ukamienował Pawła i zostawił go poza miastem, myśląc, że umarł.
They drag Paul from the city and they stone him, leaving him for dead. Don't miss the next thrilling chapter in this series, When Paul Got Stoned.
Bądźcie z nami w następnym odcinku tej fascynującej historii Paweł pod gradem kamieni. Opracowanie wersji polskiej Ośrodek Radiowo-Telewizyjny Głos Nadziei. Tekst Piotr Lazar. Dźwięk i montaż Mateusz Pawłowicz. Kierownictwo produkcji Jan Kot. Czytał Dariusz Górski.